Cześć moi drodzy, słuchajcie, dzisiaj szybki rzut okiem, bo są takie planszówki, na które warto mieć oko. Nie będzie to dzisiaj recenzja, bo recenzję przygotowuję dla Was dużo bardziej dokładnie, skrupulatnie, starając się pokazać wszystkie aspekty. Natomiast, jak wspomniałam, są gry planszowe, które warto mieć w swojej kolekcji i na które warto baczyć, mieć oko i dzisiaj Wam o takiej opowiem. I to będzie Istanbul, która w polskiej edycji, w polskiej wersji językowej i w takiej wersji Big Box ukazała się od portala, właściwie to od dwóch pionków. I ten Big Box oznacza, że w pudełku znajdziecie podstawkę oraz dwa rozszerzenia. To, co wnoszą te dodatki, również za chwilkę Wam powiem. Opowiem pokrótce, co my właściwie w tym Istanbule będziemy robić, a będziemy robić naprawdę sporo. Każdy kafelek to inna lokacja, która zapewnia nam inne możliwości i inne opcje. Rozkładamy je sobie randomowo, tworzą nam naszą mapę przestrzeń 4x4, a więc 16 kafelków w podstawowej wersji gry. Trzeba pamiętać, że gdzieś tam w środku, w centrum musi znaleźć się fontanna, a przy fontannie my, czyli kupcy. Kupcy wyrażeni są w postaci tutaj takich dysków, na które naklejamy sobie naklejkę kupca, ale są też inne dyski w naszym kolorze i to są nasi pomocnicy, bo dobry kupiec powinien mieć pomocników i słuchajcie, bez pomocników w tej grze ani rusz, dosłownie. Ruch rozwiązany jest tutaj w dość fajny sposób. Poruszamy się góra, dół, prawo, lewo, czyli nie poruszamy się na skos, chodzimy tylko prosto. No i każdy kupiec ma dwa ruchy. I teraz, przemieszczając się na sąsiednie kafelki, zostawia pomocników. Oczywiście, jeśli chce tam wykonać akcję. No więc widzicie, że jak straci ich wszystkich, to ani rusz. O tym właśnie mówiłam. Zobaczcie, jak to już wpływa na zarządzanie naszym ruchem. Musimy się zastanowić, dokąd nam starczy, biorąc pod uwagę, że mamy ograniczony ruch i ograniczoną liczbę naszych pomocników. Czy wrócić się ich pozbierać, tę naszą drużynę, żeby móc pójść gdzie indziej i coś zrobić. Już mówiłam, każdy kafelek zapewnia inne rzeczy, inne możliwości i tak naprawdę my będziemy dążyć do oczywiście zwycięstwa, a zwyciężamy wtedy, kiedy udaje nam się uzbierać 6 rubinów, czyli tych pięknych, czerwonych kryształków. Każdy ma na nie chrapkę, jest to więc swoisty wyścig. No oczywiście zdobywamy je w przeróżny sposób, natomiast zasadniczo kupcy zajmują się handlowaniem. Zamieniają różne towary, więc najpierw muszą je zdobyć, aby je potem sprzedać i pozyskać pieniądze. Poza pomocnikami mogą mieć również do dyspozycji członków swoich rodzin i w sumie to nie wiem dlaczego, bo oni tak słabo dosyć zaczynają, bo w celi, w areszcie. No ale spokojnie, możemy się udać właśnie na ten posterunek policji, tam wyjaśnić wszystko co i jak i po prostu ich wyciągnąć stamtąd. I to jest fajne, bo teraz możemy sobie takiego naszego członka rodziny wysłać właśnie w miasto, żeby poszedł załatwić nasze sprawunki, a więc udaje się on gdzieś tam do lokacji. Gorzej jak spotka tam innego kupca, bo oni wtedy natychmiast wtrącą go z powrotem do tego aresztu, no bo zdobywają za to pieniądze, więc w sumie nie ma się co dziwić. Każdy kupiec, więc każdy gracz tak naprawdę dostaje, moi drodzy, taki wózek.
No, na starcie nie jest za dobrze, bo wózek ma dziurę, <laughs> jest dziurawy, więc dobrze by było ten wózeczek naprawić. No. I teraz pytanie, co możemy zrobić? Możemy udać się do kołodzieja. To jest taki stary zawód, czyli człowiek, który robi takie wózki, więc i je naprawia, robi koła, czyli taki stelmach. A więc kołodziej oczywiście nie zrobi nam tego za darmo, więc już widzicie, jak się te liry przydadzą. Dokładamy sobie kolejne beleczki i tam już mamy nadrukowane surowce. To jeszcze nie znaczy, że na naszym wózku są te surowce, bo właśnie udając się do lokacji takich jak skład tkanin, będziemy mogli sobie przesunąć na maksa, czyli już nie o startowe 2, a o 3, jak widzicie, poziom naszych tkanin, no bo wózek nam się trochę polepszył, nie ma tej dziury, więc możemy trochę więcej tych tkanin po prostu nałożyć. I tak samo z każdym innym surowcem. Potem możemy pohandlować na dużym markecie, na małym targu, może gdzieś na czarnym targu i różne rzeczy tam się mogą wydarzyć. Poza tym w tej grze możemy jeszcze spotkać różne osoby, takie jak na przykład burmistrz albo przemytnik. No i wiecie, przemytnik nam tam coś przemyci, jakiś towar i pójdzie sobie dalej. A więc w sumie to są takie całkiem fajne spotkania. Dodatkowo w rozszerzeniach dochodzą nam jeszcze dwie postacie, o których powiem Wam za chwilkę. Krótko mówiąc, mamy grę, która ma tak naprawdę bardzo proste zasady, bo kwestia przemieszczania się i wykonywania akcji na poszczególnych kafelkach. Będziemy chwilę spędzać z instrukcją i doczytywać sobie, co dany kafelek robi, gdzie mi się opłaca iść. Mamy tutaj jeszcze całkiem sporo różnych takich żetonów, kart i również sobie sięgniemy do instrukcji, żeby ta ikonografię sobie ogarnąć. Natomiast to możemy robić już grając. I mimo tego, że mamy bardzo proste zasady, dzięki czemu nauczymy się tej gry dość szybko, to mamy ogrom możliwości tych wyborów i bardzo takich przyjemnych, fajnych, takich łechczących nasze szare komórki. Mnie grało się naprawdę wyśmienicie, dlatego chciałam Wam o tej grze opowiedzieć. A teraz Wam jeszcze szybciutko powiem o dodatkach. Mamy dodatek, rozszerzenie, które nazywa się Listy i pieczęcie i istotnie będą i listy, i pieczęcie i będziemy biegać sobie po tym Stambule i doręczać różne listy, wcale nie miłosne. I mamy mokkę i bakszysz i zrobi się tak w zasadzie mocno kawowo, bo mamy tutaj nowy surowiec w postaci właśnie kawy i tutaj się również pojawia nowa postać, tak naprawdę nie jest to barista, tylko handlarz kawy, który nam ten nowy surowiec będzie dostarczał, jak go spotkamy. Ten dodatek wnosi również nowe kafelki, a więc pojawi się kawiarnia, rzecz jasna, ale pojawi się również tawerna i to jest dość fajny temat, bo jeśli wejdziemy sobie na tawernę, to znowu jest trochę interakcji między graczami, a mianowicie możemy postawić sobie blokadę, bo jeśli widzimy, że na przykład jacyś nasi współgracze chcą gdzieś się przemieścić, a jak wiemy, ruch mamy ograniczony, to bach, stawiamy mu blokadę i nie ma. Nie może przejść. My możemy, Ale on nie. Więc już jest fajna interakcja między graczami. Ponadto, no jakby tutaj akcje będą czasami kosztowały nas i to jest ten tytułowy bakszysz. Bakszysz, to nie wiem, czy wiecie, to jest taki rodzaj napiwku albo takiej darowizny za drobną przysługę. Tak przynajmniej w kulturze islamskiej oznacza się, żeby nie było, że to jest jałmużna, no to właśnie nazwano to bakszysz. A więc tym bakszysz to tak naprawdę będziemy opłacać ową kawą. I zasadniczo oczywiście pojawią się tutaj jakieś karty bonusowe dodatkowe, które wtasowujemy sobie, pojawią się dodatkowe żetony i możliwość zdobycia w kawiarni wcale nie kawy, tylko właśnie rubinów. Jeśli chodzi o rozszerzenie listy i pieczęcie, no to właśnie mamy te listy, czyli kolejną możliwość zdobywania rubinów, czyli zwyciężania. Mamy jedną stronę, gdzie mamy dwie pieczęcie, które możemy sobie zamienić właśnie na rubiny i drugą stronę, czyli list, który ma zostać dostarczony do kafelka o numerze 2. Jak my to zrobimy, no to już jakby sztuka po naszej stronie. Ponadto pojawia się kurier, którego jak spotkamy, to też nas dobre rzeczy spotkają. Mamy dodatkowe karty bonusów, żetony bonusów, ale tutaj dochodzą nam jeszcze nowe postaci poza kurierem, czyli my mamy kupców, gramy jakby kupcami, ale mamy też wspólników. I to są takie pionki, którymi będziemy mogli poruszać. Tylko że w momencie, kiedy będziemy decydować o ruchu, to albo poruszamy swoim kurierem, albo poruszamy swoim wspólnikiem, który pewnie gdzieś tam w innej części Istambułu wędruje i po prostu wykonuje te same akcje. A więc już nam się ta możliwość akcji poszerza. Rozszerzenia pozwalają nam również rozegrać grę Istanbul na większej planszy, bo dochodzą nam dodatkowe 4 kafelki, a więc nam się ten miasto rozrasta, a tym samym więcej możliwości, a tym samym więcej głowienia się, co my tu możemy zrobić. Słuchajcie, założenie tego cyklu, czyli rzut okiem, <laughs> jest takie, że rzucam okiem szybciutko i zwracam Wam uwagę na fajne planszówki. Ta jest według mnie fajna, bawiłam się naprawdę świetnie, zdecydowanie zostaje u mnie w kolekcji, dołącza do innych takich lekkich, familijnych, towarzyskich, rodzinnych, gdzie ja mogę kogoś szybciutko wprowadzić i zobaczcie, jak to on ładnie wygląda. Do mnie absolutnie ten klimat Orientu wyrażony w postaci bardzo ładnych grafik przemawia, do tego jakościowo absolutnie bez zarzutu, więc ta wersja Big Box, która jeszcze dodatkowo nam wprowadza dwa rozszerzenia, które możemy sobie łączyć z postawką, są jeszcze warianty rozgrywki, a więc naprawdę sporo fajnego kontentu. Moja ocena, moi drodzy, uczciwa siódemka. Fajna gra, fajny filler, dużo bardzo przyjemnych wyborów w otoczce prostych i przystępnych zasad, bardzo ładnie wydana. Krótko mówiąc, rzućcie sobie po prostu okiem na Istanbul. No to tyle ode mnie, moi drodzy. Taki szybki rzut okiem na grę Istanbul, bo uważam, że po prostu warto mieć na nią oko. Już teraz Was zapraszam na czwartek rano, czyli tak naprawdę za 2 dni, o ile oglądacie ten materiał w premierę, czyli we wtorek rano. Jak jesteście subskrybentami kanału ON Table, to wiecie dokładnie, że staram się, aby w każdy wtorek rano, w każdy czwartek rano i w każdą niedzielę rano pojawił się nowy materiał. Może mi się uda jeszcze przemycić Wam co jakiś czas jakąś niespodziankę, a kiedy?
No, szczerze mówiąc, najfajniej jest subskrybować kanał, bo wtedy właśnie ten dzwoneczek Was poinformuje o coś nowego, jakaś tam niespodzianka. No i generalnie subskrybenci biorą udział w bardzo fajnych konkursach, mają możliwość wygrywania nagród, a więc dużo więcej korzyści niż tylko bycie na bieżąco. No i dobra, nie będę się rozgadywać na koniec. Zapraszam Was na czwartek, na niedzielę i na kolejny wtorek, na kolejne materiały. Tymczasem miejcie oko na Istanbul i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Cześć!